Od początku. Lala, jedna persona ucieka.
Dawaj, rób te zdjęcia.
Nie.
Się zrób.
Ja robię filmik Kasi.
Bomboma.
O, może być.
O Jezus.
Ale coś pouciekali tutaj mi. Bez sensu, bo muzyka się skończyła, podkładu nie ma.
Wyłącz to.
Przełącz to. Przełącz to.
Zostaw.
Co to jest?
Siemano.
Zrobimy zbliżenie na Patrycję. O, i ten szyderczy uśmiech wredny, czasami wkurzający. Patryka nie ujmuję, bo wolę na Patrycję.
Ale zawsze musi komentować, nie?
Pani Krysi nie będę filmował, bo się zasłoniła. Moja żona tam stoi, siedzi, chowa się.
Oh, baby, cry.
O, tak jest. A to koleżanka, szklanka, nasza solenizantka. Densuje sobie. I uciekła muzyka.
No, Jimi Hendrix. Szukaj, może znajdziesz tam dalej.
A to jestem ja.
No szukam.
Jarząbek. <laughs>
Ziąbek.